Jesteśmy?
Dobrze.
Już? Kamera? Akcja. Chciałem Wam krótko pokazać dzisiaj, zrobić taki może mały, króciutki teścik wkładów do noża. Jeśli chodzi o nóż, to już pewnie pamiętacie z jednego z filmów, który Wam polecam. I mam dzisiaj ze sobą dwa takie noże. Włożymy sobie do nich wkłady różnej firmy, no i będziemy sprawdzać, testować, jak to się sprawdza. Czy faktycznie cena robi różnicę, jeśli chodzi o jakość, czy to tylko jest taki pic marketingowy. Pierwsze, pierwsza rzecz to tak, tu mamy zestaw wkładów za niecałe osiem złotych. Nie pamiętam dokładnie ceny, ale na pewno ona się Wam teraz tutaj wyświetla. Jaki, jaki był koszt tych wkładów. Zwykłe plastikowe opakowanko i tutaj mamy dziesięć sztuk. Szerokość osiemnaście milimetrów. No i mamy do porównania wkłady do noża firmy STANLEY. Też szerokość osiemnaście milimetrów, ale tutaj już mamy tylko pięć sztuk. I to było bodajże osiemnaście złotych koszt, więc ponad dwa razy tyle co tego małego opakowania. I teraz robimy tak. Do jednego noża wkładamy wkład Stanleya, do drugiego noża wkładamy wkład ten zwykły, tani i będziemy to sobie porównywać. Zobaczymy, jak to wygląda. No to lecimy. Pierwszy wkładzik, może jeszcze zaraz wyjmę po jednym i zobaczymy sobie tak wizualnie, czy one czymś w ogóle się różnią. Tak, tu jest łatwe na pewno otwieranie, łatwy jest dostęp. Tu zobaczmy, czy jest jakaś instrukcja, nie? Czyli po prostu odrywamy. No więc przechowywanie też będzie trudniejsze. Delikatnie naoliwione, żeby się ładnie otwierały. I teraz tak, powiem Wam, co widzimy, takie pierwsze wrażenie. Na pewno ten jest grubszy, ten Stanleya. Ten kawałek stali jest grubszy, ten zwykły na pewno jest cieńszy. Jeśli chodzi o szerokość cięcia, ten jest dalej zaostrzony. Ten ma mniejszą tą powierzchnię tnącą, ten ma ciut większą. Myślę, że to dobrze widać. Zobaczmy, ile ma segmentów. Ten zwykły tani. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem segmentów. Drogi Stanleyowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli to samo. Ale na pewno tutaj już widać tą różnicę. Ten droższy jest grubszy, większa powierzchnia cięcia, tani cieńszy, mniejsza powierzchnia cięcia. I teraz tak, tu lecimy Pierwszy wkład to będzie STANLEY. Za każdym razem się zachwycam tym sposobem wymiany tego ostrza w tym nożu. W tym filmie o nożu właściwie nie powiedziałem jeszcze o jednej rzeczy, może warto powiedzieć, pokazać, że w tym elemencie, którym mówiłem, że troszkę tam wypada, jest luźny ten klips, jest też łamak do ostrzy. Cyk, zapinamy i możemy sobie odłamać wygodnie ostrze. Powinno się łamać ładnie po jednym segmencie. Teraz nie będę tego robił, bo szkoda mi tego nowego ostrza, ale zrobimy to następnym razem. I klipsik zapięte. Tu mamy STANLEY i drugi nóż. Ach, ten dźwięk. Super. Bierzemy drugi wkład. I teraz tak, żeby się nie pomylić, wezmę sobie kawałek tasiemki. Zakleję ten piękny marketingowy napis. I tu sobie opiszemy, że to jest STANLEY. Ok, a tu mamy zwykły wkład. I teraz co możemy tak na szybciutko, pierwsza taka rzecz, to wezmę kawałek kartonu i zobaczymy, jak tnie papier. Jak ten wkład, czy jest faktycznie różnica. Oczywiście to jest moje subiektywne odczucie, ale po dwudziestu latach mogę powiedzieć, że to jest jakaś wymierna ocena. Zwykły nóż, cięcie kartonu. O, ale uciął. Może tak zrobimy, żeby to było takie troszkę... Nie tnie to najlepiej papieru. Tutaj operator widzi, nie?
Tak.
Że to nie jest takie najlepsze to cięcie. A weźmy, zróbmy Stanleyem to cięcie, zobaczymy, co się dzieje. Powiem szczerze, porównywalnie. Bardzo podobnie, więc nie można powiedzieć tutaj, że ten tani to beznadziejnie tnie karton, a ten tnie lepiej. I teraz zrobimy jeszcze jeden taki krótki, szybki test, który teraz możemy zrobić na roboczo, czyli wycinanie kleju z pomiędzy płytek. Więc teraz zapraszam Was do płytek i zobaczymy, jak to wygląda. Mamy tutaj kilka tych miejsc do wycięcia i zróbmy to na przykład tak. Pierwsze wycinanko tutaj. Robimy to zwykłym. W porządku. Ładnie, wygodnie ostrze wchodzi.
Dobra. Ono oczywiście się dość szybko tępi na kleju i to jest też fajne porównanie, które możemy sobie tutaj zobaczyć. To już ten, ta końcóweczka jest jeszcze z jedno takie przecięcie i będzie do wymiany. Bierzemy teraz Stanleya i jedziemy dalej. Jest grubszy. Czuć to pod ręką, że ten wkład jest grubszy. Też końcówka się ściera dość szybko. Ja sobie teraz popracuję oboma tymi nożami, tymi wkładami i na koniec gdzieś tam po przepracowaniu całego dnia opowiem Wam o tym, co o tym myślę. Czy faktycznie warto dopłacać te ponad dziesięć złotych do markowego lepszego wkładu, czy jednak ten zwykły, tani wkład też się sprawdza. Pamiętajmy, że tego wkładu jest dwa razy więcej sztuk. Tego było w opakowaniu pięć, tego dziesięć. To na razie tyle. Jesteśmy już po kilku dniach używania tych wkładów, które tutaj widzicie, pamiętacie pewnie. Tanie i droższe Stanleya. Tu mieliśmy opisane nożyki. I teraz co Wam mogę powiedzieć? Które z tych wkładów polecam, a które może nie. No to ciekawa rzecz, ale polecam Wam obie te opcje. W momencie, kiedy potrzebujemy rozcinać kartony, tasiemki, jakieś zwykłe, proste rzeczy, to spokojnie możemy korzystać z tego wkładu. Ale ten wkład faktycznie jednak ta cena robi różnicę i ma przewagę. Przez to, że jeśli pamiętacie, jest wykonany z troszkę grubszej stali i ten element tnący jest trochę szerszy, faktycznie wolniej się zużywa to cięcie i przez to, że jest grubszy, to jest też sztywniejszy. To do takich miejsc, jak tam na przykład przy płytkach Wam pokazywałem, jak wycinałem ten klej, to faktycznie ten się lepiej sprawdzał, bo się nie łamie tak łatwo. Ten tani bardzo łatwo się łamie. Czasami potrafił na przykład pęknąć w trakcie wycinania tego kleju, z tym nie było takiego problemu. I jeszcze mogę Wam jedną rzecz teraz, taki króciutki teścik pokazać, bo już, o, możecie też zobaczyć, jak się zużywają ostrza. To jest ten zwykły. Wiadomo, tu się wyciera, a tu jest ten z wkładem Stanleya. On dostał ostro w kość. No, zużycie jest widoczne, ale możemy też zobaczyć teraz, w jaki sposób one się łamią.
Wyjmujemy tak, żeby jeden segment nam został. Wyjmujemy klips, który jest jednocześnie łamakiem. I tutaj spróbujemy go teraz sobie odłamać. Nie było większego problemu. Czasami zdarza się tak, że przy tym tańszym ostrzu pękną nam dwa albo trzy segmenty, no ale to mamy tutaj ilościowo trochę ich więcej, więc nie jest to kłopot. I tutaj to samo. Wystawiamy sobie jeden segmencik, zapinamy łamak. O, pewnie widzieliście to, że to trudniej jest połamać, ten metal jest trochę grubszy. No i tak to wygląda, czyli ogólnie tak, w zależności od tego, jakie mamy zastosowanie, to możemy skorzystać albo z tych cieńszych wkładów, albo z tych grubszych. Polecam Wam oba te wkłady, oba te wybory będą dobre, w zależności od tego, nad czym pracujemy. I oczywiście w linku podpinam Wam te wkłady, żebyście mogli sobie zamówić. To tyle ode mnie. Pozdrawiam.
Ja też.
<laughs>
Otwórz oczy, otwórz oczy, byś niczego nie przeoczył. Otwórz oczy.